Też nas tam za wiele wpuszczać nie chcą, bo nie ukrywam tu, że również kalendarze, które drukujemy od wielu lat, są też taką formą dofinansowania. Rozprowadzamy je głównie w parafiach. Czasem w szkołach, ktoś tam weźmie do szkół na jakieś zebranie, czasem no, drogą taką prywatną, po znajomych. No i również ten 1%, kiedy tam wchodzimy gdzieś w te parafie, to też nie za bardzo na nas patrzą, więc może niezbyt ładnie, ale są kalendarzyki, w których dziękujemy właśnie darczyńcom tych kwest i równocześnie tam są również namiary, konto bankowe i te wszystkie inne informacje.
No, my będziemy Państwa informować i prawdopodobnie jak co roku umówimy się w jednym dniu. Myślę o tej kwestii, w której będą brać udział, mamy nadzieję, właśnie dziennikarze, artyści, osoby popularne, znane, bo to, co tu dużo gadać, ma znaczenie, ma wpływ na to, jak tam do tej puszki ludzie hojnie wrzucają, prawda, pieniądze.
1 listopada.
I to od Państwa będzie zależało, gdzie będziecie chcieli ze względu na bliskość do domu kwestować. My zapraszamy na pewno na Witomino. Już nie wiem, czy zostało to ustalone, że pierwszego. Spotykamy się pierwszego.
Pierwszego, tak. I ponoć o godzinie 11, tak pan kolega.
Po 11. Dobra, to będziemy ten komunikat jeszcze ustalać i na pewno do Państwa.
Przedstawienie się prosimy jeszcze.
Teresa Czapska, Hospicjum Ziemia.
Dziękujemy bardzo. Ja przy okazji, skoro jesteśmy w zwiastunach, do tego się sprowadzają ostatnie tutaj Państwa wystąpienia, chcę powiedzieć, że jutro o godzinie 11 zapraszamy Państwa na ulicę 10 lutego 24, gdzie na parterze, tam gdzie jest nasz urząd, otwieramy nowe, lepiej zlokalizowane, znacznie oferujące znacznie szerszy zakres usług, Centrum Wspierania Przedsiębiorczości.
Wspierania GCKW. Długo.
Z udziałem gości będą goście znakomici, to też może dla Państwa być atrakcyjne. Dzisiaj wyślemy w tej sprawie komunikat o godzinie 11 jutro. A teraz jeszcze ostatni goście. Poprosimy Panią Martynę Skórę z Pani. Centrum Współpracy Młodzieży. Jak to często bywa, wiecie Państwo, wolontariat europejski. Jakiś na pewno ciekawy komunikat, najświeższy. Bardzo prosimy.
Ja nazywam się Aleksandra Sadowska, reprezentuję Centrum Współpracy Młodzieży i mam tutaj takie zaproszenie dla młodych ludzi w wieku od 18 do 30 roku życia na spotkanie informacyjne na temat wolontariatu europejskiego.
A 10 lutego 24.
Nasza organizacja jest organizacją tak zwaną wysyłającą, która pomaga młodym ludziom z Pomorza wyjechać właśnie za granicę w charakterze wolontariusza.
No.
Wyjechać można na okres od 2 do 12 miesięcy do jednego z krajów Unii Europejskiej, ale również na przykład do krajów Europy Wschodniej, Kaukazu.
Także promujemy tą inicjatywę i na spotkaniu, które odbędzie się we wtorek 26 października, tutaj właśnie w Urzędzie Miasta Stalmów 105, zaprezentujemy wszystkie szczegóły dotyczące programu, dotyczące tego, co zrobić, żeby wyjechać, kto może wyjechać, jakie są zasady. Będzie również możliwość spotkania z wolontariuszami tutaj z Gdyni, którzy mieli okazję odbyć taki projekt. Będzie z nami Asia, która przez rok pracowała w Finlandii, ale
Które to spotkanie będzie z wolontariuszami?
Od 17 do 19, o
również zaprosimy wolontariusza z
Jutro?
17, 26.
Portugalii, Carlosa, który pracuje w Gdyni w świetlicy środowiskowej Mrowisko. Także w ten sposób będziemy starać się promować wolontariat wolontariuszy.
Kogo dokładnie zapraszamy? W jakim wieku młodzież?
Zapraszamy, wyjechać mogą osoby w wieku od 18 do 30 roku życia. Oczywiście mogą przyjść młodsze osoby, też się tak często zdarza, licealiści czy nawet gimnazjaliści, posłuchać o tym, czym jest wolontariat, może w przyszłości się tym zainteresują, będą chcieli wyjechać. Zdarza się też często, że przychodzą osoby zaraz po studiach, które nie znalazły pracy, nie mają jeszcze pomysłu na swoje życie. Wolontariat to jest fajna okazja na to, żeby zrobić coś dla innych osób, a jednocześnie nauczyć się czegoś nowego, począwszy od języka, zdobycia doświadczenia, czy też zdobycia nowych przyjaźni, nowych znajomości.
Czy Pani była wolontariuszem?
Tak, ja miałam okazję być wolontariuszką. Przez 9 miesięcy pracowałam we Włoszech w świetlicy środowiskowej, która pracowała z dziećmi imigrantów. Także znowu doświadczenie, którego w Polsce jeszcze nie bardzo można zdobyć, bo nie ma takiego środowiska u nas.
Dziękujemy bardzo. To już jest komplet. Dziękujemy bardzo. Jutro się widzimy i w środę się widzimy. Tak? Mam nadzieję, tak. Już za chwilę Państwa znaczy zapraszam. Dziękujemy bardzo.
W środę coś takiego jest?
W środę, bo dzisiaj nie było
Mhm.
tego pana. I on, tak, i w środę on właśnie o 10 stąd jest odjazd.
Janusz Stateczny, tak, port lotniczy, bardzo ważna rzecz, środa. Mhm.
Pani bardzo organizacja
10. Mhm.
I oni jadą do głównej bramy lotniska.
Tak? Lotnisko, na lotnisko, okej.
Tak, tutaj na Gdyni. I tam będą te
Mhm. 27, tak? To jest?
Tak.
Tak, dokładnie. Super. A, dziękuję.